27 czerwiec 2020, godzina 9:38, temperatura około 25 stopni. Zapowiadają dzisiaj ładną pogodę. Po południu ma się pochmurzyć, może być burzowo. Mam nadzieję, że do tego czasu wrócę. Dzisiejsze założenia to przejechać, jak dla mnie, dosyć długi dystans. To będzie moja pierwsza setka. Nie miałem wcześniej okazji jechać na tak długim dystansie. Rower trailowy, full. Mam nadzieję, że się sprawdzi. Trasy dosyć mieszane. Troszkę po takich ścieżkach, jak tutaj, rowerowych, asfaltowych. Trochę terenu, szutru, przełaje, las. A myślę, że dosyć urozmaicona droga, więc będzie na pewno ciekawie. W sumie pierwsza moja taka relacja z komentarzami, także wybaczcie, jeżeli nie podołam. <laughs> Bruskowo koło Słupska. Zapomniałem wspomnieć, że robię taką dużą pętlę wokół Słupska, czyli obszar pomorski. Dużo płaskich terenów, łąki, pola, trochę lasów. 12 kilometr, kawałek asfaltem, ale zaraz skręcamy na miejscowość Gajki w takie szutry. No to, co ten rower lubi najbardziej. O, trochę cienia przyda się. Rower dzisiaj przygotowany maksymalnie jak tylko może być. Wczoraj dokładnie umyty, nasmarowany oliwką przez noc, odpoczywał. Dzisiaj wytarłem do sucha łańcuch. Także z punktu widzenia technicznego dopompowane dodatkowo opony troszkę wyższym ciśnieniem, bo wiadomo, trasy dosyć mieszane, żeby się lepiej jechało.
O, takie coś to ja lubię. Ale i tu samochód można spotkać. Miałem dzisiaj lekkie wahania z rana, czy uderzyć na te 100 km. Z jednej przyczyny: jestem alergikiem. A teraz dla mnie jest szczyt na alergen traw różnego rodzaju. No i mało tego, dzisiaj jeszcze mi się skończyły tabletki. Znaczy dzisiaj nie wziąłem tabletki i tak mam pewne obawy, bo jest sucho. Aż tak mocno mnie to nie doskwiera, ale mimo wszystko nie chciałbym na wieczór cierpieć. No ale zobaczymy. No i tak na spontanie postanowiłem, że jednak spakuję rower. Zobaczyłem, że mały wiatr do 5 metrów na sekundę. Jutro już mają być burze. Bardzo zmienna pogoda, porywisty wiatr. I tak sobie myślę, no jak nie teraz, to kiedy? W tygodniu nie za bardzo. Po pracy, godzina 17, no to już się nie wybiorę na taką dłuższą trasę. Zaleta takich dłuższych tras jest dla mnie też taka, że za każdym razem coś nowego w swojej okolicy się odkryje. Nie jeździć tylko oklepanymi trasami. Przez dłuższy czas jeździłem tylko i wyłącznie w okolicy bliskiego Pomorza, takiego można powiedzieć przy samym morzu, wzdłuż klifów. Tam fajne są takie przełaje. No ale już mi trochę to znudziło się. Fajne widoki na morze, wzdłuż linii brzegowej się jedzie. Górki, pagórki, zjazdy, można tam poszaleć. Takie odcinki około 30 km. No ale ile można. No i postanowiłem gdzie dalej gdzieś poszukać innych tras. No i właśnie przez takie trasy ostatnim razem 70 km też jechałem. I takie fajne tereny odkryłem dookoła. Zupełnie bym się nie spodziewał. No, czas na przerwę. Co 20 minut staram się pić wodę. Akurat jest stacyjka rowerowa. To się napijemy. Oczywiście w cień, trzeba się schować. O, dobra. Termos.
Jakaś wycinka przy okazji. Lubię zabierać termos ze sobą na trasy niż zwykłe bidony. Choćby nie wiem, jakie bidony były, nie trzymają tak ciepłego i tak zimnego jak termosy. Może trochę więcej waży termos, ale jakbym wziął nawet jakiś termos, który ma funkcję termo, to i tak po 30 minutach już robi się letnia. A tutaj mam cały czas zimną wodę. I to naprawdę jest duży plus takich termosów. Przy okazji mój rower to typowy rower trailowy Specialized Camber Comp na ramie aluminiowej. Z przodu 120, z tyłu około też 120 mm. Powiem Wam, że jak dla mnie to jest rewelacja. Nie ma na co narzekać. Bardzo wygodnie się jeździ. Oczywiście musiałem zmienić siodełka na Medicusa, ponieważ mimo że tamto fajny kształt, wszystko, wycięcie, no twarde, piekielnie tak było, że no nie mogłem się przyzwyczaić, a na tego wsiadłem, to jak na kanapie się jedzie po prostu. Myślę, że po 100 kilometrach nie będę miał dzisiaj żadnych dolegliwości. Zresztą nigdy nie miałem. Tak, podstawowe wyposażenie, pompka. Tutaj też z Decathlonu polecam. Fajna taka większa parówka. No, jadę na nawigacji dzisiaj. Także tak to wygląda. 19 kilometr, czyli 19% trasy. Ach, taka miejscówka Swołowo, czyli kraina w kratę. Dla urozmaicenia kocie łby. I tutaj już czuć, że to ciśnienie w oponach jest za wysokie. Nie wiem jak inni, ale ja latem nie przepadam jeździć na rowerze. Po prostu jest dla mnie za gorąco. Wiem, że plusem jest to, że można się na lekko ubrać. Nie trzeba jakichś kurtek brać, wiatrówek. Ciepło jest ogólnie, ale mimo wszystko jak się robi już tam jakiś dystans, no to ta pogoda mi przynajmniej aż tak nie sprzyja. Wolę okresy wiosenne, jesienne. Nawet zimą mi się fajnie nieraz jeździ. A typowo latem Jak jest taki żar z nieba, no to nie za dobrze mi się jeździ. Oczywiście to nie znaczy, że mam sobie odmawiać jazdy. Pogoda zmienna jest. Słoneczko trochę zaszło przez chmurki. Bardzo dobrze. O wiele lepiej mi się jedzie. Szczególnie, że sprawdzałem, że jadę cały czas w trzeciej strefie, w czwartej strefie tlenowej, więc to też ma wpływ. Pogoda. Człowiek szybciej się męczy, szybciej więcej wody potrzebuje, musi częściej pić. Staram się pić co 20 minut. No i powiem, że będę musiał zaraz jakiś odwiedzić sklep, żeby uzupełnić wodę. Mam nadzieję, że będę mijał okoliczne jakieś wioski i coś tam dostanę sensownego. 27 kilometr, jesteśmy w Sycewicach. Fajne miejsce, o jakieś oczko wodne, stawek. Chyba warto się tutaj zatrzymać i zjeść banana. No to jest odpoczynek. Dzisiaj jadę z pasem takim biodrowym. De facto kupiony w Decathlonie, też polecam. Bardzo fajnie na takie ciepłe dni, szczególnie gdy nie chcemy, żeby nam cały czas były mokre plecy. Nie lubię tego uczucia. Lepsze odprowadzanie wtedy jest potu, wilgoci. No, całkiem spokojne, fajne miejsce na odpoczynek. Ale widzę, że już alergia postępuje. No, bo już mam zmiany na skórze. O, takie czerwone zabarwienia. Już gdzieś musiałem przejechać przez jakieś miejsce, gdzie dużo tego alergenu miałem. No niedobrze. Będę musiał jakieś na pewno wapno wziąć później. No, trzeba trochę rozprostować kości, zmienić pozycję, przejść się. Dobrze to wpływa, jak się jedzie dłuższy czas na rowerze. Naprawdę fajne miejsce, żeby się zatrzymać. Ależ tu pięknie. Pola, lasy, dalej. Fajna droga, utwardzona.
Dzisiejszą wycieczkę rowerową nagrywam kamerą GoPro 8. Mam ją zamocowaną na szelkach. Ogólnie nie mam z nią większych problemów. To jest moja pierwsza kamera, jeżeli chodzi o GoPro. Wiem, że ludzie narzekali na siódemkę, że im się zawiesza. No tutaj też to występuje, tylko pewnie już nie tak często jak w siódemce. Ale w czasie takiej na przykład 100-kilometrowej wyprawy, no to ze dwa razy potrafi się zawiesić. No to może być denerwujące, wyciągać baterię, zatrzymywać się. To jeszcze mam w takim etui wszystko gumowym. No ale wydaje mi się, że mimo wszystko jakość, cena i efekt końcowy to GoPro 8 jest bezkonkurencyjne. Parafia rzymskokatolicka świętego Stanisława Kostki w Słonowicach. Bardzo ładny kościółek. Odcinek drogi typowo leśny, trailowy, taki fajny, lubię takie. O, wysypane cegły. A tu można kapcia złapać w takich ostrych krawędziach. No, jedziemy, jedziemy dalej. 42 kilometr. Bez jakiegoś tam kryzysu. Spokojnie na razie. Woda uzupełniona. Co prawda chciałem jakiegoś izotonika kupić. No niestety nie było w sklepie. O, za to były zimne piwa, zimna wódka, zimne powery. No ale to nie dla mnie. Na trasę rowerową. Nie o tej porze jeszcze. Okej. Znalazłem miejscówkę. Boję się tylko, że zostanę tutaj zjedzony przez komary.
No ale takie fajne miejsce do odpoczynku. Trochę wody. No zobaczymy. Zjem coś szybko i będę dalej jechać. Mała karimatka. Zawsze się sprawdza. Ale sarna. A właśnie przebiegła mi droga nieduża sarna. Niestety nie zdążyłem włączyć kamery. Gdzieś tutaj na polu sobie skubała listki. I właśnie takich dróg nie lubię, gdzie jest wąskie pobocza. No właściwie tu nie jest jeszcze tak źle. Ruchliwa ulica, to jest krajówka, droga. I wjeżdżamy w obszar Natura 2000, Dolina Słupi. Jest droga wzdłuż rzeki Słupi. Właśnie minął 50. kilometr naszej wycieczki i przywitał nas tutaj lekkim podjazdem. Czas jazdy 2:23. No, takie spokojne tempo. Średnie zmęczenie. Myślę, że duży wpływ ma dzisiejsza pogoda. Duże słońce, ciepło. Około 25-6 stopni nawet. Trasa mieszana. Połowa asfaltu, połowa szutru. Piaszczyste odcinki. Ostatnie 3 km po piachu dały mi tu nieźle w kości. <coughs> Aj, przepraszam. Alergia. Daję sobie znać jednak. O, przerwa dłuższa, 10-15 minutowa. Muszę trochę podładować powerbankiem telefon z nawigacją moją. Dobrze, że jest skrawek cienia tutaj pod daszkiem, bo nie da się wytrzymać na słońcu. Zamiast siedzieć na plaży i pić zimne piwko, to ja się wybrałem na 100 km. Żelkowo.
Muszę spojrzeć w nawigację, w którą stronę mam jechać, bo już się zgubiłem. I <clears throat> jedziemy w stronę elektrowni wodnej Krzynia. 13 km w stronę Dębnicy Kaszubskiej. Ale piach zarzuca. Czyli trasa wzdłuż Doliny Słupi. Bardzo malownicza. Fajne lasy. O. Tu już lepiej będzie oznaczona ta droga rowerowa, bo te drogowskazy wcześniej przy tych drogach utwardzonych to kiepska sprawa. Bez nawigacji bym w ogóle nie wiedział, gdzie tu pojechać. A tu już lepiej wygląda sprawa, bo są i tabliczki, i oznaczenia, kolory szlaków. No ale mimo wszystko zawsze wspomagam się tą nawigacją, bo nawet nieraz można w czasie zmęczenia już jakiegoś, to po prostu człowiek już też tak nie myśli trzeźwo i może głupie błędy robić. Kiedyś też tak miałem, że zgubiłem trasę, później żeby na nią wrócić. No i to wszystko takie się przedłużyło niepotrzebnie, także z tamtej pory na dłuższe trasy biorę ze sobą taką nawigację, używam aplikacji Locus, wgrywam sobie tam ogólnodostępną darmową mapę Polski, taką rowerowa, do wycieczek pieszych. Fajnie się sprawdza, bardzo duża dokładność. Można zaplanować sobie trasę, później włączyć nawigację, podążać wzdłuż zaplanowanej ścieżki. Ani razu mnie ta aplikacja nie zawiodła. Tak się prezentuje Dolina Słupi i sama rzeka Słupia. O, Dębnica Kaszubska. Miasteczko. Trzeba tylko zrobić jakieś zapasy. Chętnie bym się piwa bezalkoholowego napił. Dobry izotonik zimny. 70 kilometr. Minąłem Warblewko.
Został mi tylko jeden banan, także zostawię sobie go na ostatnie 15 km. Uzupełniłem picie, izotonik. Trochę mi się go rozlało w torbie niestety, ale powinno wystarczyć. A, spróbuję teraz trochę pocisnąć i 15 km jeszcze do końca, jak będzie, to sobie dłuższą jakąś przerwę zrobię. O, najgorsza ta temperatura jest. To jest minus tej wyprawy. Wiatr ok, praktycznie nie ma wiatru. O, niby trochę chmurek jest, ale no nie zasłaniają tego słońca. Także na otwartym terenie jak się jedzie, to czuć to słońce. Zagórzyca. Kolejny piękny kościółek. Ale ładnie. Z kamienia takiego. Właśnie mija 75 kilometr. A to znaczy, że pobiłem swój poprzedni rekord. Coś około 74 km. No więc już jest mały challenge zrobiony. Oby tak dalej. Minęliśmy pałacyk w Karżniczce. Swego czasu w latach 80., 90. była tutaj szkoła rolnicza. Nauczyciele mieszkali. Bardzo ładny pałacyk. A później właściciel jakiś z Wejherowa kupił. No i w 2000 którymś roku był pożar, doszczętnie spłonął i dzisiaj to już jest nie do odbudowy. Szkoda, że takie zabytki się marnują. 80 km, miejscowość Bęcino. A wjechaliśmy teraz w jakiś lasek. To dobrze, dużo cienia.
Odpoczynek. Uff. Uzupełnienie płynów. Ale nie można usiąść spokojnie. Tyle tu tych much jest. Masakra, człowiek spocony. Chciałby na chwilę usiąść, no nie da rady. A takie są uroki lata. Przyroda żyje. Czarne niebo w okolicy się robi. Może burza być ładna. No może jeszcze nie teraz, ale tak za 2-3 godziny, kto wie. Ależ tu ładnie. Ależ tu ładnie. No dobra, a gdzie ja teraz jadę? Hej. To jeszcze nie 100. kilometr. Aj, kryzys, 95. kilometr. Skurcz mnie tak w nodze złapał. No, że nie mogę jechać. Muszę się chwilę zatrzymać tutaj. Jeszcze taka piaszczysta droga. Nie za fajna. Dużo wysiłku wymaga. O, 3 minuty posiedzę i jadę dalej, byle wytrwać ten kawałek tutaj. Już dalej będzie dobrze. 100 kilometrów! 100 kilometrów przejechane! Jest mój sukces! O, ale kryzys miałem ostre. Między 97 a 100 kilometrem to po prostu skurcz za skurczem. Kryzys za kryzysem. Masakra. Ale jest sukces. Koncentracji, żeby jeszcze nie stracić, bo tu duży ruch jest. Prysznic wziąć w domu, odświeżyć się, zjeść obiadek i będzie super. Także wyprawa jak najbardziej udana. W filmiku wrzucę statystyki z trasy. No jak dla mnie to naprawdę duży challenge. Jestem amatorem, amatorsko jeżdżę i dystans 100 km dla mnie to jest naprawdę, to jest spory odcinek. Cieszę się, że w końcu tą setkę zaliczyłem. Dzięki za oglądanie. Miłego dnia.